Dzień dobry, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj będzie o aparacie Agfa-rapid. Słowem wstępu chciałbym zaprosić na inne materiały, jeżeli ten Wam się spodoba. Możecie zobaczyć materiał o aparacie Exa, Zenit czy Smiena. Zależy nie czego potrzebujecie. A dobrze, co do samego aparatu Agfa-rapid. Nie można opowiadać o tym aparacie, pomijając kwestie techniczne. Z racji na to, że najciekawszy w tym aparacie jest tak naprawdę rodzaj filmu, który od klasycznego filmu 135 różnił się tak naprawdę tylko i wyłącznie kasetką. Oraz to, że jest to bardziej film półklatkowy niż klasyczny, no nazwijmy to pełnoklatkowy film 135. Kasetki są klasycznie takie ładne, metalowe, bez otworów do tego, aby kręcić rolką w nich, co też myślę, że mogło przysparzać kłopoty z racji na to, że gdyby ząbek jakiś tutaj nie przeskoczył, no to z automatu nie przesuwa nam się klatka filmu. Jest to porównywalny system do systemu z Kodak Instamatic, tylko że tam, w przeciwieństwie do tak jak tego rozwiązania, które mamy o tutaj, mieliśmy połączony kartridż z sobą, jeżeli z prawą i lewą kasetką. I zamiast przesuwać na zasadzie tych ząbków, było przesuwane nie tylko i wyłącznie na zasadzie pokrętła, które znajdowało się powyżej kasetki. Był moim zdaniem to system lepszy, jednakże zdaje się, że tutaj mamy po prostu większy film, co też ma swoje zalety. No tak samo jak to, że wszyscy poszukują aparatów pełnoklatkowych, a nie aparatów półklatkowych, czy, przepraszam, aparatów APS-C czy Micro 4 trzecie. Dobrze. Co wyróżnia ten aparat? Jest to aparat automatyczny, no, może być to aparat automatyczny z stałym czasem, aczkolwiek z modyfikowaną przysłoną. Jest to aparat, który możemy wykorzystywać zarówno jako automat, jako aparat manualny tak naprawdę, w którym poza tym, że mamy tutaj takie trzy obrazki, na których pokazuje nam, jak ustawiamy ostrość, poniżej na obiektywie mamy odległość. I poza właśnie tymi obrazkami mamy tutaj możliwość ustawienia odległości ostrzenia nawet od metra. Co prawdę mówiąc nie jest być może najlepszym rozwiązaniem z racji na to, że jest to aparat dalmierzowy, że, przepraszam, nie dalmierzowy, kompaktowy, w którym nie patrzymy przez obiektyw, tylko patrzymy przez okienko obok, co ma swoje niewątpliwie wady i zalety.
Czy dzisiaj da się dostać film typu, inaczej kasetki z filmem typu Rapid? Da się. Tylko że będą to kasetki z lat 70., 60., które niestety dzisiaj się już do niczego nie nadają. W teorii można z nich skorzystać, jednak wątpię, żeby cokolwiek się na nich pokazało. Więc trzeba kombinować, żeby jakoś załadować ten normalny film typu 135 do tych kasetek. Prawdę mówiąc, nie polecam Państwu tego robić. Zwyczajnie w świecie to się nie opłaca. Będzie to przerost, nazwijmy to, tej formy nad treścią. Jest to aparat fajny, żeby sobie postawić na półkę jako pamiątka nieudanego eksperymentu w dziejach historii fotografii. Dobrze, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Zapraszam do innych materiałów. Tutaj będą materiał o którymś z aparatów, tutaj o kwestiach bardziej technicznych z fotografią. Zapraszam również do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym materiale.